Projektowanie i renowacja elewacji może być prawdziwym wyzwaniem. Elewacje są nieustannie narażone na działanie niszczących czynników zewnętrznych i atmosferycznych. Dlatego potrzebna jest wytrzymała farba elewacyjna, która sprawdzi się w każdych warunkach. Farba, która będzie łatwa w aplikacji, niezależnie od miejsca zastosowania. Farba, której niestraszne są agresywne zanieczyszczenia atmosferyczne, glony czy grzyby, zarówno w mrozie, jak i upale. Farba, która dzięki swojej unikalnej i innowacyjnej formule jest odporna na zabrudzenia i wykorzystuje energię słoneczną do samooczyszczenia. Farba elewacyjna najnowszej generacji, która podnosi wartość budynku dzięki różnorodności i trwałości kolorów. Właśnie taką farbę opracowaliśmy, spełniającą najwyższe wymagania. Piękne i trwałe elewacje dzięki technologii Evoflex od Brillux. Odkryj przyszłość elewacji.